Październik 1956 roku. Trzynastolatek siedzi naprzeciwko Donalda Byrne'a, międzynarodowego mistrza szachowego, cenionego amerykańskiego zawodowego szachisty. Bobby gra czarnymi. W takiej partii, w tym wieku i z tym właśnie przeciwnikiem, ten nieszablonowo myślący geniusz poświęca hetmana, królową, najcenniejszą figurę na planszy. Lecz już po kilku ruchach okazuje się, że za sprawą tego poświęcenia 13-letni Bobby jest w stanie wyprowadzić zabójczy, skoordynowany atak wszystkimi swoimi pozostałymi figurami. Pozostawiona biała królowa wobec tego ataku jest totalnie bezsilna. Partia kończy się zabójczą serią ataków ze strony wielu figur, a każdy ruch białego króla jest wymuszony. Za każdym razem pozostaje mu tylko jedno jedyne pole do ucieczki. Zgromadzeni tam ludzie mogli tylko na chwilę zamilknąć, zachwycić się niespotykanym pięknem tego, co wykreował młody umysł Fischera. Zagrać coś takiego mając 13 lat. Świat się zatrzymał, świat był w szoku. Nikt nie widział czegoś takiego nigdy przedtem.